Jak to się wszystko potoczy. Killian Peier, reprezentant Szwajcarii z Einsiedeln. To jest jego trzeci start w zawodach Pucharu Świata na skoczni w Willingen. Do tej pory najlepsze miejsce to trzydzieste dziewiąte, ale teraz będzie dużo, dużo lepiej. W pierwszej serii sto trzydzieści dwa metry, a teraz sto czterdzieści pięć i pół metra. Tym samym wyrównuje najdłuższy skok Filipa Aschenwalda. Tyle skoczył Aschenwald, jest na czwartym miejscu, ale Killian Peier sto czterdzieści pięć i pół metra w pięknym stylu, ładnie w powietrzu, ładnie lądowanie, a więc na pewno znajdzie to uznanie w oczach sędziów. Wysoko będzie oceniony.
Mamy teraz taką szwajcarskie skoki, bo najpierw Peier, a potem Ammann.
Pierwszy lider, później wicelider Szwajcarii.
Tak jest, wczoraj.
A zawsze było odwrotnie.
Tak, wczoraj z dalszej pozycji atakował i awansował bodaj o dwanaście lokat w tej drugiej serii pierwszego konkursu, ale dzisiaj też dobry skok, sto trzydzieści i pół metra, może się tylko chwycić za głowę, dlaczego w pierwszej serii było sto dwadzieścia jeden i pół, no ale w pierwszej serii były inne prędkości najazdowe.
Jednak obejrzeć dłuższe loty tutaj, dać coś widzom szansę na, na lepsze widowisko.
Mhm.
Killian Peier.
dwieście trzy metry w pierwszej serii Szwajcar. No i teraz bardzo podobny rezultat uzyskuje Killian Peier.
Podobnie.
A więc ustabilizował się już na poziomie dwustumetrowca, jeśli tak można powiedzieć. Do niedawna jeszcze dwustu metrów nie przekraczał. dwieście cztery i pół tym razem, a więc półtora metra lepszy wynik, podobnie jak w przypadku Fina, wyższa prędkość na progu.
Tymczasem Killian Peier, Szwajcaria. Killian Peier, który dwunasty był wczoraj w kwalifikacjach, sto dwadzieścia trzy i pół metra. No, Szwajcarzy Czechów nie wyprzedzą, bowiem ta odległość byłaby, musiała być zbyt duża, ale Killian Peier popisuje się znakomitym skokiem, patrząc na tę jego próbę w kontekście rywalizacji indywidualnej jutrzejszej, bowiem sto czterdzieści, sto trzydzieści osiem i pół metra, a więc identyczna odległość, jaką uzyskał Roman Koudelka. Aschenwald jest trzeci. Czy zmieni w jakikolwiek sposób tę kolejność w tej chwili Killian Peier? Reprezentant Szwajcarii, czternasty w klasyfikacji cyklu Raw Air. Ładny lot i ładny skok Szwajcara. Będzie miał odjętych dziesięć i dwie dziesiąte punktu za wiatr, ponad metr na sekundę wiatru wiejącego pod narty. sto trzydzieści trzy metry. Dobra odległość Kilian Peiera.
Na tę chwilę Kobayashi wskoczył do drugiej serii.
Trzeci oczekujący. Killian Peier, no popatrzmy, trzeci we wczorajszych kwalifikacjach reprezentant Szwajcarii.
O i skacze znakomicie Killian Peier.
Ależ, ależ poszedł.
Zastanawialiśmy się wczoraj, czy może być czarnym koniem tych mistrzostw. Może być, nie ulega wątpliwości, że tym skokiem już w pierwszej serii postawi się bardzo, bardzo wysoko dwudziestotrzyletni Szwajcar.
sto trzydzieści jeden.
sto trzydzieści jeden metrów, to jest rewelacyjny wynik, to jest metr powyżej rozmiaru skoczni. Jaki był wiatr? Wiatr minimalnie z tyłu skoczni, będzie miał dodane jeszcze jeden i jedną dziesiątą punktu, a jakie noty? dziewiętnaście i pół, trzy dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół, czyli pięćdziesiąt siedem punktów za styl.
Wygrał Mistrzostwo Świata, potem Ammann, potem Kittel, a teraz Killian Peier. Czy będzie Szwajcar mistrzem świata bez żadnego wygranego konkursu Pucharu Świata?
No, chyba nie.
Chyba nie, chyba nie. Jego przewaga nad Eisenbichlerem wynosiła jeden i dwie dziesiąte punktu.
Ale, ale może być drugi.
Może być drugi, tak, chyba będzie drugi, bo to jest dobry skok, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra.
dwadzieścia dziewięć i pół.
To jest świetna odległość. Miał przewagę nad Karlem Geigerem jednego i pół punktu. Będzie miał odjęte za wiatr jeden i cztery dziesiąte. Noty sędziowskie siedemnaście, siedemnaście i pół, osiemnaście punktów. A on może być drugi albo trzeci. Medal, wydaje mi się, będzie miał Killian Peier.
Medal ma, czyli Kobayashi poza, poza podium, Stoch poza podium.
Tak jest, tak jest.
Dzisiaj Niemcy mają wielki dzień na skoczni.
No, będą mieli chyba złoto i srebro, tak się wydaje.
Tak się wydaje, zaraz zobaczymy, no bo oczywiście, jak to w takich momentach zwykle bywa, dosyć długo musimy czekać na wyświetlenie y, wszystkich składowych i e, potwierdzenie e, rezultatu.
Mm.
No ale i tak Killian Peier, jakby go ktoś zapytał wcześniej, czy on bierze w ciemno medal z mistrzostw, to
Nie stał na podium w żadnym konkursie Pucharu Świata. W tym sezonie po raz pierwszy wchodził do dziesiątki i tutaj będzie w czołowej trójce konkursu na dużej skoczni na Mistrzostwach Świata. Niesamowity występ Kiliana Peiera. Miejsce trzecie. Tak jest! Dla niego to jest nieprawdopodobna radość. On się nie martwi tym, że nie jest mistrzem świata. On jest niezwykle szczęśliwy, że ma medal na Mistrzostwach Świata. Wielkie gratulacje!
no, do srebrnego zresztą nie zabrakło dużo.
No tak.
Punkt i dwie dziesiąte. No, a Eisenbichler jeszcze raz pokrzyczał z radości, no bo dla niego też to jest przecież fantastyczny rezultat. Wielkie szczęście, wielkie święto.
No, dla Karla Geigera oczywiście także. Także brawo dla obu niemieckich skoczków. Markus Eisenbichler wygrywa przekonująco. No nie ulega wątpliwości. dwanaście punktów przewagi nad Karlem Geigerem to jest dużo, ale ten finałowy skok był rewelacyjny w jego wykonaniu. Karl Geiger ze srebrnym medalem, Killian Peier z medalem brązowym, czwarty Ryoyu Kobayashi, piąty Kamil Stoch. Bardzo dobry drugi skok reprezentanta Polski.
Troszkę szkoda, że nie było go w tej grupie bijącej się o podium po pierwszej serii, no bo tym skokiem dałby sobie szansę i to bardzo dużą na, na wejście na podium. No ale dzisiaj skończyło się na piątej lokacie i za tę piękną walkę, za ten piękny konkurs dziękujemy i Kamilowi, i pozostałym naszym reprezentantom.